Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Neymar, dzisiaj ze mną Miłosz, którego na razie nie widzimy, dopiero zauważymy go na arence i zagramy na serwerze Jaś M C S na Skywars. Przywitaj się ziomeczku.
Elo, ziomeczki.
Yy, chodź na arenkę pięćdziesiąt siedem, widzisz?
Tak.
No to wbiłem. Yy,
O, zapełniona.
jesteś koło mnie gdzieś?
Ale zapełniona jest.
Nie.
Tak.
A, bo ja wbiłem, no to ukośnik L robię. Lobby.
pięćdziesiąt sześć dawaj.
No poczekaj, bo już lecę tam do arenek. pięćdziesiąt sześć, gdzie ona jest? O, widzę, dobra, wbiłem.
Ja też.
Jesteś gdzieś koło mnie? Tak, po lewo, widzisz? <clears throat> Przepraszam za moją chrypkę, ale dzisiaj nagraliśmy chyba już dziesięć odcinków i mnie tak chrypa bierze. Więc bardzo przepraszam za mój głos.
A, ty.
<clears throat> Nie, na serio, sporo dzisiaj nagraliśmy. Oszusty, nie oszusty.
Ten... Mm,
Przepraszam, że musiałem się napić, ale to naprawdę pomaga ta woda moja. Na gardełko. A, i chciałbym dodać, że nagramy dwie arenki. Nie jak zwykle cztery, no chyba że y, pierwsza arenka nam pójdzie szybciutko i dedniemy bardzo szybko, to nagramy to albo inne y, pójdą nam szybko, to nagramy, zagramy cztery może.
albo tam.
Znaczy trzy, albo trzy, albo trzy.
O, tam na rękę.
No w sumie trzy. Y, więc nie wiadomo jak nam pójdzie ta arenka. No ja mam potę siły, więc chyba dobrze nam pójdzie.
Ja mam diamond miecz.
Ja mam potę siły. Daj mi diaksowy miecz, lepiej, lepiej się klepie. No ty słabo się klepiesz.
No ja mam złoty.
No to dam ci drewniany.
Ja mam wolę złoty.
No to daj mi diaksowy.
Buduj się do mnie, bo...
Ty się buduj do mnie.
No ale nie, ja dednę zaraz pewnie. No i dedłem.
No masz wodę. Co? Nie widzę.
No widzisz, no nie
A dobra, no to po prostu dokończymy arenkę bez Miłosza.
Ja następnym razem się nie buduję.
Dobra. No to po prostu będziemy szli jakoś na środek czy coś. Będziemy grać na arenkach, gdzie jest y, na dwanaście osób, bo tam są bliżej siebie te y, wysepki.
Kupię nam kogoś, dobiję sobie.
Y, coś chciałem powiedzieć. A, że jeżeli chcecie z nami pograć na Jasiu, to serdecznie radzę wbić na ten serwer i piszcie w komentarzu na przykład, nie wiem, Yy, pokaż, pokaż lampę, dam ci ciastko, coś nie wiem, coś ci wymyślę, coś wam wymyślę, powiem wam na końcu. Na przykład po, napiszcie w komentarzu Neymar jeden dwa jeden, o.
I zrobimy losowanko.
I zrobimy losowanko, z kim nagramy odcineczek, więc będzie spoko.
I będzie, to będzie seria o nazwie Minecraft.
E, to tak, dokładnie.
Dużo youtuberów robi takie typu losowania w ogóle o przedmioty, klucz.
No ja przegrałem właśnie na tej arence. Sporo, sporo ona trwała, aż cztery minuty. Więc chyba nagramy dwie, jeżeli, bo ta druga coś czuję, że będzie lepsza. No to chodź na po lewo na te małe. Zaraz znajdę gdzieś.
No,
O, S W sześć jest zero na dwanaście. No ja tak samo.
biłem.
O, ja uwielbiam tą arenę, bo są blisko siebie yy, te.
I szybko można zabić.
Są blisko siebie właśnie takie te wysepki. I łatwo do siebie dojść, jeżeli się jest w sojuszu, więc bardzo przydatne. Hmm.
Możesz wyjść do góry i budować.
Tak myślę, że zaraz po tym, co jak nagramy, zmontuję ten filmik i wrzucę go na YouTube. Więc spokojnie. A, i link do, bo teraz niedawno nagraliśmy, jest to szóste dwa, odcinek drugi. Yy, będzie yy, w opisie, więc link do tego odcinka będzie w opisie.
Proszę obejrzeć.
Wchodźcie tam, łapkujcie i komentujcie, co jest źle, co jest dobrze. Pierwsza skrzynka nie jest taka dobra, jak sobie wymarzyłem.
A u mnie jest wymarzona moja.
Diamentowy miecz.
Co?
Ty masz?
Ja żelazo.
Ty masz? Myślałem, że...
Ma, mam diamentowe buty.
Ja też mam. Jeden, dwa. Ale...
Ja mam łuk dobry.
Ja mam... Ja mam zwykły.
A ja tu typa zaraz ściągnę.
To ściągaj.
Ściągnąłem typa.
To bardzo dobrze.
Typa ściągnąłem, typa. O, ściągnę drugiego może.
To ściągaj, ściągaj.
Minecraft. Kurde, nie trafiłem.
O, ja mam cały secik. Chyba będę miał, czyżby? Cały secik? Tak, cały secik. Więc jest okej.
Rozwijam sobie wodę.
A gdzie idziesz?
Uważaj!
Ała.
Typu.
Ała, ała. Ała, sypłem. Naprawdę miał jakiś koksowy mieczyk. Ja sobie zostanę, niech tam stracę te punkty. Popatrzę, jak Miłosz gra. Będę zabierał od ciebie te strzały. Dobra. Uważaj na tego typa, on ma żelazny miecz chyba ostrość dwa. Bo na serio miał jakiś koksowy ten mieczyk.
Ej, od pleców mnie dwóch.
Ej, uważaj! O. No, nagramy o jeszcze jedną arenkę.
Nie na mnie wyszło tak.
Yy, nagramy jeszcze jedną arenkę. Yy, I to będzie chyba moim zdaniem ostatnia, bo chyba więcej nie zdążymy.
Ale
To chodź teraz po prawo na te małe.
Mhm.
I S W dziewięćdziesiąt siedem.
Spróbuję na dziewięćdziesiąt
Uuu, ale ta dziewięćdziesiąt siedem pierwszy raz na nią byłem. Ale ona jest super.
dziewięćdziesiąt ile?
siedem.
siedem.
Pierwszy raz widzę taką arenkę. Wow. Naprawdę super.
Ja tu byłem dwa razy dzisiaj.
A ja dzisiaj ani razu i w ogóle jeszcze tu nie byłem na tej arence ani razu, więc trafiła nam się w ogóle nowa, więc bardzo fajnie.
To nie będziesz wiedział, gdzie są skrzynki.
Widzę, gdzie są skrzynki. Ślepy nie jestem.
No, mo mo może jakiś typek zakopać. Znaczy nie zakopać, tylko admin może, może zakopał gdzieś.
A wiesz gdzie?
No wiem.
Gdzie?
Na środku.
Aha, dobra, dzięki. A no w sumie tam może być tam zakopane. E, mało ludzi wbija, szkoda.
I taka fajna.
Mhm. To ja wejdę na L i napiszę im dziewięćdziesiąt siedem. Czekaj, to tu siedź. Wbijać. S W.
Ej, widzisz, co napisałem?
Nie. Nie.
Napisałem?
Dobra, napisałem im wbijać i patrz, wbijają.
No, dwa, jeden.
Bo napisałem, że nagrywam.
Dobra, trzy, dwa, jeden, go!
No i zaczynamy.
Lecimy.
Oj, diamentowy miecz, diamentowy miecz.
Ale dużo strzał. Jaki od razu diament.
I diamentowe buty.
A ja mam słabe ity.
Ja w sumie nie takie złe. Jak się nazywam na ty? Nie wiem, nie powiem wam. <laughs> Nie no, na razie wam nie podaję, ja na razie nikomu na razie nie podaję, dopiero jak troszeczkę się mój kanał urozmaici, może wtedy kiedy indziej podam.
Jestem u
Dobra, tu jest na środku ta skrzynka?
Nie!
A gdzie?
Na środku tam!
A.
Ale y, nie wiem, gdzie jest, ale typu widziałem, że otwierał. Ale nie wiem, gdzie to jest dokładnie. Wyciągnął stamtąd diaksową klatę i diamentową
Dobra.
Ej, typu się wzbija w powietrze.
Dobra, no właśnie widzę. Nie można mu dać tak, tak za bardzo. No już, już typeczki mnie proszą o kanały, więc w sumie już wychodzi, że jestem troszkę znany. Ty spadasz, ty! Co ty tu robisz, ty?
Ja?
Nie. Ten typeczek. No i sklepany już jest. Przeze mnie już jest sklepany. Lewandowski jest sklepany. Lewandowski jest sklepany. Wolę Neymara. Na razie. Um,
Lewandowskiego nie lubisz?
wolę Neymara.
Mhm, ja wolę. A który jest? Czekaj. Ej.
Co?
Jestem uwięziony.
Gdzie?
Dobra, no pomóż mi.
Ja to...
Na, na wyspie.
Ja to idę dalej klepać się, chłopie. Ja teraz mam zapał na klepę, chłopie. Ja idę klepać ludzi.
No ta, przyjaciela zostawił. No, przegra...
Przepraszam.
Przegrałem arenkę.
Czemu?
Nie będę.
Nie zjadłeś. Uuu. Na dziesięć metrów mnie odrzucił. Mnie też zabił ten typek, dokładnie ten sam. Dobra. Ukośnik L. Wychodzimy z tej areny. Możemy się pożegnać. Chodź, chodź tam do info się pożegnamy. Nikt tam nie chodzi.
Bo mi się sam ładuje. Nie, nie dobra. Bum! Ale słaba ta wyrzuta.
Nie macie. Nie widzę cię.
Jesteś. Nie, nie macie.
Yy, dobra, no to po prostu się pożegnamy.
Może
Yy, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. To jest kolejny yy, odcinek ze Skywarsów na moim kanale. No i co? Pożegnaj się. Elo ziema, elo siema.
na razie.
Uh! Pamiętajcie o łapkowaniu. Nara! Uh!